Dzień dobry, tutaj witam was serdecznie w nowym odcinku. Dzisiaj y, wyszedł nowy rozdział, y, więc postanowiłem nagrać odcinek z gościem specjalnym. Jest to W P Matek, przywitaj się.
Siema.
E, Widzowie, nie pytajcie, czemu mam trzeci level, po prostu pograliśmy sobie chwilkę, yy, bo próbowaliśmy oczywiście odcinki nagrywać, ale cały czas coś nam nie wychodziło, albo ginęliśmy jako pierwsi, albo pobiegliśmy T B, no T P i T D. E, jeśli oczywiście wam się odcinek spodobał, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, dzwonkiem, napiszcie komentarz, a ja zapraszam was do odcinka. Dobra, widzę, właśnie sobie płyniemy na, te, chyba na wyspę startową, znaczy na pewno na wyspę startową, ale w ogóle to jest y, moim zdaniem no spoko, taka fajna altern-, altern-, alternatywa do busa bojowego.
Ja.
I oczywiście ja z W P Matkiem znaleźliśmy sposób na wyższe wybicie się, jakbyście chcieli być, nie wiem, e, powiedzmy dalej gdzieś tutaj sobie wylądować, e, to wam powiemy. Jeżeli będzie tutaj wyrzut za cztery sekundy, cyle, to lecicie w tą stronę, w tą stronę lecicie. Nieważne, czy was tak wybije, po prostu was tak wysoko wybije. Widzicie, widzicie to? Inni są tak nisiutko, a wy jesteście tak wysoko. Yo. <laughs> Dobra, Matek, gdzie lecimy?
Mm, możemy tutaj polecieć.
Tutaj chcesz lecieć? No dobra. A w sumie dolecę, więc luz. Aj, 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 bro, bro, bro. Lecimy. Lecimy po zwycięstwo, wiadomo. Ej, to są boty?
Tak.
Ej, to jest ten boss chyba. To, tak, to jest ten boss. Jak zabijesz tego bossa, to ty właśnie stajesz się tym bossem. Moim zdaniem to jest zbyt O P. No. Ten ziomek ma taki mocny laser, że...
Okej.
Człowieku. No, to jest zbyt O P, stary.
Okay. Pompę. Ja już mam.
Masz pompę? Ja też mam pompę, mam pompę, mam pompę.
Tak.
Mam, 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 luz.
To dawaj, chodź go nawalać.
Chcesz go, na-, chcesz go nawalać?
No.
Człowieku, to chodź. Tylko te boty trzeba zabić.
Tylko pierw, no właśnie.
Dobra. O człowieku! Dobra, oni są z... Dobra. Normalnie jakiś ziomek mi... A to jest ten bot! Okej. Człowieku! Człowieku, gin. Siusiaku. Teraz oczywiście wezmę to. O, to jest te właśnie leczenie automatyczne. To sobie wezmę. O, dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. O, dziękuję bardzo, przyjacielu. Okej, gdzie oni się podzieli wszyscy?
Chcesz zostać tym bossem, czy nie?
Tutaj, tu, tu, tu. Człowieku. Człowieku! Ja jestem jakiś upośledzony, stary. Znowu czterdzieści, znowu sześćdziesiąt, stary. Chodź, pomóż mi. Dobra, już mam. Dobra, ja lecę. Dobra się.
Dobra. Jeden ma na biało coś? Wydaje, że nie ma maców. A, tu pyk! O, gdzieś ta budowla? Człowieku. O, tu jest. Tutaj, no bij go, bij go, chłopie. To jest więcej H P, H P. Dead jeden. Człowieku. Ten drugi. O Boże, chłopek, ja mam zeza. Się za dużo dzieje. Zabiłeś go? Zabiłeś go tamtego? Te. Matek. A, matka pewnie ścięło. No, ale dobra, lecimy. Strefki. O kurde, już jest dwieście metrów, jest strefa. trzysta metrów. Ej, nie, ja jestem taką dzisiaj kaleką, bo chłopie, jestem tak nierozgrzany. Ja się budować, no, serio. Yy, auto.
Ej, typ af- jest na awka, co jest?
To ławka?
No, typ był awka. Tu gdzie wylądowaliśmy.
Nie no, on mnie troluje ten bus.
Był awka.
Ej, to on wziął właśnie. Aha, tu się w jakiś sposób go uleczył. Człowieku, wysiądź z tego auta.
No bo jak się go wrzuci tam do tyłu tego, tego czegoś, tego auta, to on się sam tam już leczy.
Tak, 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 tak. Tak, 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 tak. Dokładnie tak, braciszku. Tutaj coś ciekawego? Poza skrzynką? Okej, nic ciekawego. Maców tak za dużo to nie posiadam, dlatego trzeba było pozbierać te macy. E, trzy fragi mamy łącznie. Mi się wydaje, że zrobię więcej niż trzy fragi. Znaczy, w takim szoku byłem, że nawet nie pamiętam, co robiłem pięć sekund temu. Ale to chill. Najważniejsze, że jesteśmy w top trzydzieści cztery dopiero? Nie, ja w to nie wierzę. Fortnite nas troluje. Ja nic. Albo po prostu ludzie tak kampią po prostu. Nie wiem, nie posiadam tej, tej inteligencji, właśnie tej wiedzy akurat ja nie posiadam.
<laughs>
Youtuber, ty jesteś w ogóle. A muszę użyć impucza, impucza.
Tutaj. Chodź.
Dobra, jest jakiś fajcik?
Chodź tutaj. sto dwadzieścia cztery. O kurczę, ale dostałem laser.
Ta?
Mhm.
Mam pomysł, mam pomysł, pewien plan mam. Ale ja mam sprinta, więc raczej szybko tego planu nie wykorzystam, ale... Ale jest jakaś szansa. Gdzie ty jesteś, ziomeczku? Gdzie ty jesteś? A, nie ma go. Ciekawe.
On tamtędy pójdzie raczej, gdzieś tamtędy.
O, jest na blisko.
Idę.
Znaczy, ja słyszę jego kroki, ale...
Gdzie ty, człowieku, jesteś? Pod tym jest, ej, pod tym jest.
Pod tym, no.
No, wjeżdżamy?
Dawaj.
Tylko nie wiem, jak wyjść później z tego czegoś.
On jest alone.
osiemdziesiąt? No i mnie zabił oczywiście.
Mam go. Let. Brawo.
Czy ja byłem winny? Ej, szybko! Ej, re, re, rezuj, rezuj, rezuj!
A ty, ty, ty giniesz.
Jej, wielka pompa. Ile czeka? dziewięćdziesiąt. Szybko sensu żyje. O nie! Wziąłem, wziąłem, wziąłem.
Ej, typ, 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 typ.
Właśnie widzę, widzę, widzę.
Ja, ja trzymam, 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 trzymam.
Już, już, już.
Gdzie? Dostał? sto dziesięć?
Dead.
Brawo.
Yy, jak teraz to wyjść? Wyjść stąd?
Ej, mam e, zero, zero, ginę, ginę. Chyba że zdążę użyć apteczkę jakoś.
Możesz.
dwa H P. Dobra, <laughs> miałem jeden H P.
O kurde. No to teraz będzie ci chyba najbardziej potrzeba ta apteczka.
Co?
Człowieku. Musimy tutaj dojść do strefy, stary. O, zostawiam go. Łatwo. Zostawiam mojego brata, przyjaciela. O, zostawiłem go. Dasz radę, bracie, trzymaj się tam. Będę tęsknił za to. Ale on leci. Aha, no to leci. Okej, okej. Ciekawe to było, bardzo ciekawe zagranie z twojej strony.
Daj minisy, a daj w ogóle keba.
Okej, luz, braciszko, tylko dojdźmy do strefy. Proszę bardzo, bracie. Nie musisz dziękować.
Nie, przypadkowo użyłem.
Szacunek.
No nie, gdzie ja lecę?
Ale nie wiem, ty sobie wybierasz kierunki, to ja nie wiem, gdzie lecisz. Teraz już wiesz? Szacunek. Jakbyś coś, to mógłbyś się pośpieszyć, bo jest top siedem. Ej, bo ej, jest duża szansa na wina zro zrobienie wina. Ej, fajnie by było. Gdzie wy goście jesteście? Jest ziomek. O, jest team. Stań, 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 człowieku. Stań, stań. Dzięki.
Czemu to tak daleko jest?
Y, tutaj mam ziomków jak coś. Jeden sobie skoczył. Ej, jest solo, jest solo, jest solo. O, jednak leci. O, dostał, mocno w locie dostał. Ale ja też.
Dostał sto sześć?
Ja się nie boję, człowieku.
sto sześć dostał jeden.
Nice.
Mam na sobie.
Gdzie jesteś? Ja też mam na sobie.
Dostałem mocno, bardzo mocno. Ej, zboksował. Ej, jeden się poci. Tak mnie zboksował.
No człowieku, ja nie... O, co jest gra tutaj? C S pięć, człowieku.
Co ty ro... Co ty robisz? Ej, masz granaty, uciekaj.
Chłop jest...
Oni są spoceni, serio.
Uciekać? Bym wybrał dobry...
Tak, oni są spoceni.
Żebym sobie zajebisty kierunek wybrał, bracie. A tam ja tego powaliłem.
Dobra.
O, jeszcze migi to mam. O, big.
No.
Dzięki, stary.
O, masz tego, żeby ten rotować.
Gdzie jest? O, no, luz. Oj, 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 panowie i panie. Oj, oj. Oczywiście idziemy zagrać taktycznie znowu. Że sobie pójdę na tutaj, no bo tutaj będę spamił w te dzieci. O, o, kalekiwka. Ty jesteś tutaj, bracie? Jesteś tutaj. Człowieku, jesteś.
Ej, on nie wie, co się dzieje.
O, ty człowieku, za...
Jaki cel? Jakiego ty masz cela?
Dzięki. O ty, pa, pa, pyk, kiwka. Pyk.
O!
Jest ile? Top cztery, tak? Czy ja jestem solo? Na team. Dobra, lecę. Do strefy.
No, raczej przegrasz, bo jeden się strasznie poci. On zrobił triple edita, postawił mi daszka, zedytował, zboksował mnie i no.
Okej, okej. Okej, rozumiem. Rozumiem twój ból. Po ile strefa bije? Powiedz mi, proszę. Jest taka szansa, że... A, bo on tutaj leci, człowieku. dwadzieścia trzy locie.
O, wiesz, brawo.
Ej, tego ziomka właśnie zabiłem przed sekundą. Dobra, G G. Ajajaj, widzę, no było blisko, ale no. Widzowie, jeśli wam się odcinek spodobał, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwonkiem, napiszcie komentarz, a ja się z wami żegnam. Do zobaczenia i cześć.
Siema.